Alright. I want a beach day, I'm sick of the freeway. Give me the feeling that's out of my mind. I wanna party and rock in the evening, so give me what you got, I can't take it. Give me what you got, come on, baby. I'm just a boy who loves a girl.
Jakbyś w skrócie podsumowała to, co wydarzyło się w tym sezonie?
W tym sezonie działo się dużo, miałam upadki, wygrane. No wygranych nie było za dużo, ale bardzo bym chciała osiągnąć to dzisiaj, chociaż na pierwszym treningu było tak sobie, bo jest bardzo ślizgo.
Come on, baby. I wanna sing now and give you a love song. Give me the beat, girl, I'm ready, get set, go. This is a season, so show me your meaning and give me what you got. I'm going crazy, give me what you got. Come on, baby.
Koszalin i cała atmosfera i wyłączanie prądu i włączanie. To było latanie po całym padoku za prądem. Z wyników to nie jestem za bardzo zadowolona, no ale czwarte, piąte miejsce utrzymywałam, może tu się uda trzecie, bo w Koszalinie byłam bardzo blisko trzeciego i może się uda.
Don't say goodbye, don't give it away. I'm lost, you're found, so take me away. I wanna be with you all of the time, so come on, girl, let's get crazy. Yeah! Yeah!
To powiedz, co się zmieniło w takim razie u ciebie w tym sezonie?
W tym sezonie zmieniło się to, że w zeszłym sezonie jeździłam na dziewięćdziesiątce, a w tym na sto dwudziestej piątce i następny sezon mam plany, żeby jeździć sto pięćdziesiątką i żeby tą sto pięćdziesiątką dogonić inne dziewczyny, bo uciekają mi na prostej.
I'm just a boy who loves this girl. I'm just a boy who loves a girl. I'm just a boy who loves this girl. I'm just a boy who loves a girl. I'm just a boy who loves this girl. Come on, baby.
Jak słyszę pitbike, to zawsze lubię, lubię trenować i że jedziemy i jedziemy. Jedziemy na ten trening, trenujemy ile się da, żeby wygrać coś.
Alright. I want a beach day, I'm sick of the freeway. Give me the That's out of my mind. I wanna party and rock in the evening. So give me what you got, I can't take it. Give me what you got, come on, baby. I'm just a boy who loves a girl. Can't be without you in my world.